Katarzyna Napiórkowska, L K S Maków Mazowiecki.
Lena Pajęcka, W L K S Wrocław.
Pobiegnie również Martyna Karolczuk, Lux Boguszyce.
Oliwia Bełczew, K K L Kielce.
Dalej Zofia Stępniak, K S Energetyk Poznań.
Zuzanna Łukowska, Dukla Akademii Warszawa.
I imienniczka Zuzanna Wiernicka, R K S Łódź.
Dorota Nowak-Łażewska, Klub Sportowy Energetyk Poznań.
To skład biegu numer dwa na dystansie osiemset metrów. Biegu, który według naszych spodziewań, oczekiwań, predykcji, masz jeszcze jakieś inne słowo?
Po prostu, moi drodzy, spodziewamy się szybciej, dokładnie tak.
Szybciej!
Spodziewamy się w końcu wyników lepszych niż te, które padły w Bydgoszczy. W Bydgoszczy oczywiście były wieloboje, ale najlepsza zawodniczka, która kończyła drugi dzień, uzyskała dwie minuty siedem sekund z pewnym okładem, no ale to już bardzo szybkie bieganie. No cóż, może w tej serii, może w tej serii, w kolejnej, w trzeciej na pewno. Kolejna będzie zdecydowanie najszybsza. Później przypominamy osiemset metrów panów, także apel do mężczyzn, apel do zawodników, którzy będą biegali na osiemset metrów. Kręćcie się już gdzieś w okolicach czarnego namiotu, bo też chcemy was godnie zaprezentować.
To jeszcze statystycznie gwoli ścisłości. Dorota Nowak-Łażewska to zawodniczka, która legitymuje się najlepszą życiówką w tej serii biegu na osiemset metrów, a jej rekord uzyskany już w tym roku to dwa dwanaście i czternaście setnych. Uwaga, start!
I ruszyła druga seria biegu na osiemset metrów. Pań, drodzy Państwo, na rozkładzie wynik dwa szesnaście czterdzieści trzy Anny Klatki, która triumfowała tutaj w serii numer jeden. No i zobaczymy, jak, jakie będą wskazania zegara po dwustu, po czterystu metrach. Na pewno, na pewno według
Tego, co tutaj z Michałem przewidywaliśmy według list startowych, według rekordów życiowych, rekordów z poprzedniego, wyników z poprzedniego sezonu wynika, że ta seria będzie na pewno zdecydowanie szybsza. Zresztą takie było założenie, aby zaczynać, aby zaczynać od serii nieco wolniejszych i stopniować to napięcie do samego końca, więc myślę, że to napięcie apogeum będzie miało w serii ostatniej, ale skupiamy się teraz na biegaczkach, które startują w biegu numer dwa, już są na prostej, która za czterysta metrów będzie prostą finiszową. Drodzy Państwo, pomóżmy, pomóżmy im tutaj wielkimi brawami. Zuzanna Wiernicka z L K S Łódź w tej chwili zdecydowała się na samotne prowadzenie, więc zobaczymy, zobaczymy tempo na około dwa zero sześć, dwa zero siedem. Oczywiście teraz trzeba to tempo utrzymać. W tej chwili to prowadzenie bardzo nieznaczne, wynoszące dosłownie o pół metra nad drugą zawodniczką. W tej chwili minęły pięćset metrów, zostaje ostatnie trzysta, no ale zobaczymy, czy z tyłu ta druga grupa złożona z sześcioosobowego pociągu, czy dogoni te dwie liderki, które zyskują w tej chwili już przewagę wynoszącą około dwanaście, być może piętnaście metrów. W tej chwili sześćset metrów, drodzy Państwo, więc przygotowujemy dłonie do oklasków i za chwileczkę damy im tutaj siłę napędową na ostatniej finiszowej prostej. Ostatnie momenty, ostatnie chwile właśnie wychodzą z łuku, zmieniła się zawodniczka na prowadzeniu i w tej chwili ostatnie sto metrów. Szanowni Państwo, prosimy o hałas, prosimy o wielkie brawa. I jak to się zakończy? Gdzieś tam z kolejnej pozycji zdaje się jednak, że w tej chwili linię mety mija na pierwszym miejscu Katarzyna Napiórkowska dwa zero sześć. No nie, czekamy na oficjalny rezultat, tak jak już mówiłem wcześniej, nie sugerujcie się tym pierwszym wynikiem, czekamy na te odczyty, które wyświetlą nam się tutaj na liście, na naszym telebimie przy linii mety. No i zobaczymy, moi drodzy, na pewno było szybciej zdecydowanie niż w serii numer jeden. Przypomnę jeszcze raz, w biegu pierwszym dwa szesnaście, dwa dziesięć sześćdziesiąt osiem Katarzyny Napiórkowskiej z L K S-u Maków Mazowiecki. To jest rezultat zwyciężczyni drugiej serii biegu na osiemset metrów, dwa dziesięć dziewięćdziesiąt cztery Oliwia Bełczew i czekamy na pozycję numer trzy Lena Pajęcka dwa jedenaście jedenaście, którą znamy z ubiegłego roku, zwłaszcza z triumfów na tysiąc metrów z przeszkodami. Wygrywała Mistrzostwa Polski U szesnaście właśnie na tym bardzo trudnym dystansie.